Witajcie w naszym nowym odcinku w Grzebykach Tekstów. Po mojej prawej stronie Bartek, po mojej lewicy Paweł. Dzisiaj będziemy interpretować tekst Mydełko Fa. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszamy! Gdy się pojawiasz na szklanym ekranie, wizję zalewa czerwień Twych ust. Jesteś najlepsza zdecydowanie i ze wszystkich dziewczyn największy masz biust. Wciąż po kanałach szukam Twego ciała, szept Twój namiętny w mych uszach brzmi. Patrzę się w ekran i ciągle mi mało mej cycoliny z kanału T V. Siaba daba, siaba daba, ty i ja, mydełko fa. Siaba daba, ty i ja, ty i ja, mydełko fa. Piękna dziewczyno z kanału T V, przyjeżdżaj do mnie na kilka dni. Jeśli się zgadzasz na to spotkanie, pomachaj mi ręką na ekranie. Siaba daba, siaba daba, ty i ja, mydełko fa. Siaba daba, ty i ja, ty i ja, mydełko fa. Lubię oglądać jedyną reklamę, domek z drewbudu, a w domku my. Chcę taki domek i dużą wannę, a w niej po prostu ja i ty. Mógłbym cię mydlić mydełkiem fa, byłoby fajnie, szaba daba, daba da. Dmuchałbym tobie z mydła balony, byłbym szczęśliwy i zadowolony. Ty i ja, ty i ja, ty i ja, mydełko fa. Ty i ja, ty i ja, uuu, mydełko fa. No tak, więc ten tekst mówi już sam za siebie, że chodzi o mydło.
Prawda. My, czyszczenie jest ważne.
Gdy...
Bardzo ważne.
Bardzo ważne. Pamiętajcie, mycie się. Bardzo ważne. Gdy się pojawiasz na szklanym ekranie. Szklany ekran.
Co się, co się może pojawiać na ekranie?
No, na przykład pogodynka, wiadomości.
Prognoza pogody. Szklana pogoda.
Woda, u, u.
Ale też y, szklany ekran to jest też y, jakaś ramka, znaczy antyrama na przykład.
Rzeczywiście, może to być też
Jest szkło, jest jakiś
A
okno.
obraz.
może, a może to na przykład jest lustro. I to jest samo uwielbienie
Czyli tak. Ojejku, rzeczywiście. I w lustrze on widzi.
siebie.
Ale gdy pojawiasz, ale tak siebie, że taki narcyz, że
Albo
Tak,
pojawia...
wchodzi na przykład z grzebieniem jako mikrofonem.
O tak.
Albo z jakimś dezodorantem.
Albo z dezodorantem, widzę, że Bartek stosował, prawda?
Bartek wie, a rozumiem, każdy coś ma swojego.
I się pojawiasz na szklanym ekranie, wizję zalewa czerwień twych ust.
Czerwień twych ust. Może ja truskawki?
Albo maliny.
Albo maliny. Pewnie tak. Dlatego jest cały ubabrany.
Albo, albo na przykład obierając ziemniaki przez przypadek wpadł do czerwonej farby.
Albo ona. Ojej, nie polecam.
Przeżyłaś kiedyś coś takiego?
<laughs> To zostawmy na inny odcinek. Jesteś najlepsza zdecydowanie. Czyli to chodzi o kobietę, czyli ona się przegląda.
Tak.
Tak, czyli...
Bardzo możliwe. Albo człowiek, który... Kiedyś oglądałem taki materiał na YouTubie, gdzie był przedstawiona choroba pewnej kobiety.
O.
Miała ona nie dwie jaźnie, a trzy jaźnie.
Trzy jaźnie?
Była zupełnie trzema innymi osobami. Być może ten człowiek, który pisze ten tekst, ma rozdwojenie jaźni. Jest mężczyzną, tak, ale gdy siebie widzi w obliczu, widzi kobietę.
O, o, może przebrnijmy dalej przez tekst i mam nadzieję, że to nie okaże się prawdą i będzie to normalny. Znaczy, nie ujmując nikomu, ale jednak.
I z wszystkich dziewczyn największy masz biust.
Czyli takie totalne samouwielbienie.
Tak.
Samouwielbienie.
Totalne. Nie no, no, do, dobrze znać swoje pozytywne strony, prawda?
Tak, oczywiście.
No, więc to jest bardzo dobre.
Ja na przykład, ja na, ja na, to może Bartek.
Bartku?
Yy, to może Marta?
E, to może przeczytam dalej. Wciąż po kanałach szukam twego ciała.
Chodzi gdzieś pod ziemiami, kanałami.
Ta konspiracja.
A tam widzi, a tam widzi odbicie, prawda? To woda, ścieki, ale jest ciemno jednocześnie, chyba że ma dobrą latarkę.
Może ma
Latarka, może być latarka.
Taka na czole na przykład.
Czyli on szuka w kanałach ciała.
czołówka.
Czołówka, prawda?
Może to być jego przyjaciel i on poszukuje go. Może to jest jakaś głębia jeszcze bardziej jak te
Być może...
Albo szuka ciała.
kanały.
Zwłok.
W, właśnie. Być może rekin zabójca, który akurat przepływał przez ten kanał.
Nie. Że szczęki? O.
Dokładnie. Albo krokodyl, albo inna myszka Miki zagryzła.
O.
I tutaj palec, tam noga, tam być może, nie wiem, kawałek ucha.
Może go poskłada.
Jak Frankensteina i będzie mordował ludzi.
Nie no, on nie mordował. On tylko chciał się zaprzyjaźnić, tylko on pogubił się w życiu.
Nadrobię lekturę.
<laughs> Szept twój namiętny w mych uszach brzmi. Czyli słyszy w tych kanałach,
No w kanale.
On słyszy głosy, ale według mnie to jest powrót do tej choroby.
może to głosy. No on ma chorobę?
On słyszy głosy.
A rzeczywiście.
No, kto normalny słyszy głosy w głowie i to nie są jego myśli?
Nie no, zależy. Można słyszeć.
Ja bym zwrócił...
Marta, czy słyszysz jakieś głosy?
Ja słyszę dużo bardzo głosów. Was na przykład.
Co, co, co ci podpowiadają te głosy?
Ale
Czy, czy przypadkiem nie każą nam cię zabić? Albo tobie na, nas zabić?
Jak mi to podszepną, to wam powiem kiedy.
Tylko lepiej przed niż po.
boję się, że... Właśnie, boję się, że słowa będą później. Znając swoją ekspresję.
O.
Szept twój namiętny. Ten szept jest namiętny. Ja myślę, że to jest kluczowe w tym. Ponieważ co może być namiętne?
Czyli jak... Ja wiem.
Pocałunek.
Nie, słuchajcie, a pamiętacie, jak Gollum mówił my precious i on to mówił tak my precious. Może tu chodzi o taki? Nie, nie, nie myślicie. I on tak, ten, może to Gollum jest w tych ściekach.
To, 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 to nie było namiętne.
I on...
Gollum i on szuka skarbu. On szuka pierścienia.
A on namiętnie szukał tych, tego pierścienia, pamiętacie?
No ale... No,
Ale nie każdy oglądał, więc zostawmy to.
Reszta czytała na pewno.
Ale czytaliście na pewno. <laughs> Patrzę się w ekran i ciągle mi mało. Mej cycoliny z, kał- z kanału T V. <laughs> Ale to pasuje.
skała akurat pasuje właśnie do, do tych kanałów.
Dobrze, idźmy dalej, idźmy dalej.
Ale on już tak uwielbia, że ciągle mu mało.
Prawda.
Będzie oglądał i patrzył i ciągle mu
Tak, ciągle patrz.
Jestem
I szukał.
mało.
ciekawy, jestem tutaj ciekawy, co kryje się pod pojęciem Cycolina. Być może to jest pseudonim w mafii?
Albo właśnie, znaczy...
Na przykład były parasol, był masa.
Tak, i to jest właśnie... I to jest może jakiś, jakaś ksywka.
Cycolina. Może to na przykład bardzo gruby pan, który jadł za dużo kurczaków w młodości, hormony mu wybiły.
Albo chodzi o... Albo chodzi o linę jeszcze, tylko dodali, żeby nikt się nie zorientował.
Antybiotyka.
Jest jeszcze ta lina.
Gdzie linę widzisz?
Czy co? Lina. Lina. Nie. Czy to już jest za daleko?
Co daleko.
Za daleko.
Myślałam, nie idźmy tak dalej w te kanały.
I tutaj chyba najciekawszy fragment. Marto, możesz... Yy...
Siabadaba, siabadaba, ty i ja, mydełko fa? To o to chodzi?
Tak.
Tak, to.
Wiecie, z czym się to kojarzy?
Z czym?
Z Wisłaja, Wisłaja, jak mnie słyszysz? Czterej pancerni i pies.
O, tak! Czyli to o taki kanał chodzi.
Chyba da się
Oni też chodzili w kanałach.
Oni... Yy, tak, a może chodzi o kanał radiowy. Aby oni się usłyszeli.
O, tak, rzeczywiście.
Może być. A Mydełko Fa to jest po prostu inna osoba, jest Cytolina i Mydełko Fa.
A my de... Tak.
Właśnie! To jest operacja.
Oni się porozumieją, tak.
Tak, dokładnie.
Czyli z tym lustrem to jest...
Podchwytliwe tak po prostu, żeby zmy zmylić, no bo ak akcje są zawsze jakieś utajnione, w jakiś sposób zaszyfrowane.
Nie chyba, nie chyba... Właśnie! Przecież.
I to właśnie o to chodzi.
To nie może być oczywiste.
No nie.
Bo tak to tylko takie wybitne głowy jak my odkryły tutaj prawdę. Być może to jest mapa do skarbu. Ale
O, odkryjmy to.
jeżeli to odkryjemy, państwo się tym nie dowiedzą.
Nie, na pewno nie.
Piękna dziewczyno z kanału T V.
Czyli jest jeszcze trzecia osoba.
Czyli jest ich coraz więcej.
Cycolina, Mydełko Fa i piękna dziewczyna.
Taki triumwirat, niczym w starożytnym Rzymie.
Jak muszkieterowie.
To jest piękne. Przyjeżdżaj do mnie na kilka dni.
Pewnie plan operacji muszą obmyślić.
Rzeczywiście, cały plan, to trzeba wszystko ustalić.
Mhm.
Oczywiście. A nie może powiedzieć, Waldek, jest sprawa, szukamy skarbu albo likwidujemy.
I lecimy jutro.
Wbijaj do mnie, nie?
Wbijaj do mnie na spontana, polecimy.
Dokładnie. To byłoby za łatwe.
Nie.
Tak.
Oni na kilka dni, słuchajcie, spotykają się, co jakiś czas zamykają się.
Zamykają się i nie ma pizzy.
Nie ma pi- i nawet nie ma pizzy. Nie jedzą, tylko myślą. Myślą nad tym, jak zdobyć.
To jest godne pochwały.
Tak.
Nie ma już teraz takich bohaterów.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma. Jeśli się zgadzasz na to spotkanie, pomachaj ręką mi na ekranie.
Podejrzewam, że to jest dowcip. Ponieważ strzelam, że podmiot liryczny jest szefem tej operacji. No i nie posłuchać się w wojsku swojego oficera prowadzącego, równoznaczne ze strzałem w łeb.
Mhm, mhm. Ach. Ale że takim pstryczkiem w tym, znaczy palcem.
Niestety nie.
Pstryczkiem elektryczkiem.
O, elektryczne takie diody.
Nie.
Coś gorszego.
Pstryczkiem, pistoleczkiem.
A, o, taki.
Yy, więc to był po prostu dowcip, że no pomachaj ręką mi na ekranie, wiesz, o co chodzi.
A wtedy mafia cię przytuli.
To nie rymujemy, prawda? Bo to może się skończyć
Tak, nie, nie rymujmy, tak źle.
Ewentualnie, ewentualnie to jest, że umawiały się na jakiś znak.
nieemisyjnie.
Że jak machnij mi ręką.
Pomachaj! Albo ma, tak.
Byleby nie zahajlował.
O, lepiej nie, nie, nie,
Lepiej, lepiej nie.
Lepiej.
Chyba że i oby to nie było tak jak w Nic Śmiesznego.
nie, nie, nie w naszych czasach.
Że jak tam znak czapką, to s-
I toaleta z zawartością.
Wiecie coś, czego ja nie wiem. Może lepiej.
może lepiej.
Yy, przed kolacją lepiej nie.
Lepiej. Dobrze. Lubię oglądać jedyną reklamę. Domek z Drewbudu, a w domku my.
Myślę, że to jest ten domek, o którym, w którym mają się spotkać i obmyślać plan.
Drewbud.
Tak, jakiś schron czy
I
Może mają
jakiś...
drewbud.
firmę Drewbud.
Yy, może...
To by było za proste.
Może. Albo, albo, albo to jest wskazówka, jak ma odszukać ten domek. Drewbud.
Może chodzi o las.
Drew. Z czym mam się słowo drew kojarzy?
Z lasem i zwierzątkami.
Teren drewno, zdecydowanie coś.
Drewno.
Może to za łatwe?
Może wred. Werd.
Albo może to ma być w Krakowie, bo dra, dra, dra dyry, a, ty, F, K, A, dratewka.
Tył. Udu.
Dratewka!
Dratewka! Rzeczy, Bartku, jesteś genialny, rozszyfrowałeś to.
Po prostu.
W Enigmie byś zdobył sławę.
I budu. Budu. Ja myślę, że to jest kolejna postać tego uniwersum, tej historii, a mianowicie Budu.
O.
Bob budowniczy.
Och, z całą swoją ekipą.
A, wiado- a wiadomo, że on co robił?
Budował i stwarzał plany.
Ale przede wszystkim dawał radę.
Bo, bo budowniczy zawsze da radę, bo...
Zawsze da radę. Dokładnie.
I on nie był sam, bo potrzebował ekipy, tak
Nie był sam.
Ekipy, tak jak tutaj.
samo, tak samo jak potrzebował.
Pamiętam koparkę. Taka blondi.
Koparka. Blo- to Marta w ogóle tam grała. Tak? Blondynka Marta?
Ty?
Nie.
Ale może w jakimś remasterze.
Ja mam. O, to byłoby coś. Ale wracając do ekipy.
Czyli ma, mają się spotkać w domu Boba Budowniczego w
Czyli to Bob budowniczy, tak.
I tutaj y, widocznie krótki komentarz.
Krakowie.
Tak.
Chcę taki domek.
I dużą wannę.
Być może, a po co wanna? A w czym oni będą skarb transportować? W wannie.
Rzeczywiście.
Zrobi się kółka, po to Bob budowniczy.
Wszystko przewiozą. Mhm.
Będzie i, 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 majstru, majstru. I będą kółka do wanny. I będzie można w elegancki sposób uciec. I potem będzie mógł się prawnukom nawet chwalić. Uciekałem ze skarbem w wannie.
Następnym pokoleniom bobów budowniczych.
Dokładnie.
O, to byłoby coś.
I cycolin, i pięknych panów z początku.
Ech.
A w niej po prostu ja i ty, no bo chcę po prostu przejechać tą wandą,
Tak.
Tak.
wanną z...
Ja i ty, i w domyśle, i nasz skarb.
I nasz skarb, tylko tego już nie napisali.
I nas skarb.
No.
No i mógłbym cię mydlić
Mydełko.
Mydełkiem Fa.
A może chodzi mydełko Fa to jest do tego skarbu i mydlić tym pieniędzmi, wiecie, kąpać się w pieniądzach.
mydełkiem Fa. Cieszyć się. To jednak to nie jest osoba.
Jak skneru smak kwacz.
Tak, jak dokładnie.
Czyli mydełko Fa to nie jest osoba, tylko jednak to, to, to jest ten skarb, te pieniądze.
On też tak robił. Jednak to jest skarb.
To jest słowo klucz.
To jest ten klucz.
Byłoby fajnie, siabadabada. Wiadomo, no jak są pieniądze, jest zabawa, jest crunchips.
Śpiewają za, kra, mm, zawsze.
Tylko tu już jest znowu szabadabada, to znowu on yy, łączność
Tak, to tutaj jest ukryty przekaz. Łączność, tak, tak, tak. Dmuchałbym z tobą mydła balony.
z...
Czyli ogólnie z tych na przykład, wiecie, bo tam mogą być takie monety, ale też mogą być papierkowe, to może by zrobili jakiś, wiecie, taki balon z tych pieniędzy, taki powietrzny i by wrócili w górę i w ten sposób uciekli.
Albo za pieniądze ze skarbu kupiliby sobie balon. Myślę, że mogłoby taniej wyjść.
Myślę, że tak.
Rzeczywiście, to można by to przeliczyć, to pewnie wyszłoby taniej. I byłbym szczęśliwy i zadowolony.
No jak można sobie gwizdać na wszystkich w podniebnej podróży, prawda?
No, dokładnie. O, to jest to.
W osiemdziesiąt dni dookoła Polski.
Oj, tak, o, po Polsce i na tym balonie i te pieniądze. Może by sypali trochę nam.
Mo- można się rozpierniczyć w górach.
<gasps> W górach zawsze. Czyli nasi widzowie, jak coś wyglądajcie wielkiego balonu na niebie, nad górami lepiej nie.
I nie latajcie nad górami.
Lepiej nie ryzykować, nie wiadomo.
I jak te pieniądze będziecie rozrzucać, to mogę w komentarzu podać adres.
Tak, i ja też swój podam, żeby nad moim też domem może.
A z Bartkiem się podzielimy.
Tak, dla Bartka uzbieramy. Będziemy zbierać. To dziękujemy za uwagę i do zobaczenia!
Dokładnie.
Już za tydzień, o tej samej porze.
W mych ramionach cię ukryję. No.
Chcę ją, chcę ją udusić.
Ło, konkretnie.